Siema, tu Chylo. Znowu witam Was w słoneczny, piękny dzień z nad zalewu Świnna Poręba. Spotykamy się tu, by zastanowić się nad pewną kwestią. Jakie znamy sportowe włoskie marki? Która marka włoska jest wyścigowa, którą uważamy za, za yy, najbardziej utytułowaną? No wszyscy wiemy, że sportowe włoskie marki to oczywiście Ferrari, Lamborghini, Maserati, co po niektórzy znają też Pagani. No jakby nie patrzeć, Alfa Romeo też można wymienić. Ale jest jeszcze jedna marka, marka, która była wspomniana w całym odcinku specjalnie dla niej przeznaczonym w Top Gear. I nie bez powodu mam tutaj koszulkę motocyklowej marki Laverda, ponieważ Laverda jest na tą samą literę, jest podobnie utytułowaną marką, ale w zasadzie dzisiaj równie nie istnieje. A mowa o jakiej marce? Oczywiście o Lancii. Tak więc, moi drodzy, przedstawiam Wam dzisiaj samochód, który od dawna chciałem nakręcić, czyli Lancia Thema. A cóż to jest Lancia Thema? No, wprawne oko i może niekoniecznie fani motoryzacji, ale po prostu ludzie orientujący się w temacie od razu zobaczą, że ta buźka kogoś bardzo przypomina. A kogo? No oczywiście Chrysler trzysta C, w Europie występujący jako Chrysler trzysta. Jest to ponad pięć metrów, bo dokładnie pięć metrów sześćdziesiąt sześć centymetrów ogromnego żelastwa pełnego charakteru. No i cóż, dlaczego jest to w takim razie Lancia? No proste, po prostu koncern F C A, czyli Fiat Chrysler. Auto w pewnym momencie Fiat w dwa tysiące dziewiątym roku kupił akcję no, borykającego się z problemami Chryslera, no i wpadł na genialny pomysł, że troszeczkę odratuje swoją markę, czyli Lancię. A jak Lancia wygląda dzisiaj?
Per il duemilaventitré si aggiorna con il Model Year ventitré, naturalmente, dove arriva qualche novità qui là, sia frontale, naturalmente si è aggiornata solo in alcuni punti, ad esempio.
No niestety, do dzisiaj produkowany jest tylko model Y. No i sytuacja wygląda tak, że <laughs> no cóż, w zasadzie jest produkowany tylko na rynek włoski, bo Włosi tak go pokochali. Zresztą jak ktoś śledzi mojego bloga, widzi relacje, to wie, że kiedy zwiedzałem Apulię, to praktycznie co trzeci samochód to Lancia Y.
O! Lancia!
Natomiast jak petrolheadzi zapamiętali Lancię? Ano tak.
Lancia to przede wszystkim marka wyścigowa. Lancia praktycznie od początku była marką taką troszeczkę luksusową, ale swoją y, historię, tak jak większość włoskich marek, opierała na sporcie. Po prostu dominując w pewnym momencie rajdy nieistniejące już klasy y, grupy B. Wszyscy kojarzymy takie nazwy. Nie trzeba być specjalnym maniakiem motoryzacji, by kojarzyć nazwę Lancia Delta Integrale, Lancia Stratos, Lancia zero trzydzieści siedem. Także naprawdę Lancia Monte Carlo, było bardzo dużo Lancii, które naprawdę narobiły zamieszania w świecie wyścigów. Ale co mamy teraz? No mamy Ypsilona i przez pewien czas Lancia połączona z Chryslerem przerabiała modele Chryslera pod siebie. W zasadzie robił to Fiat. Czy im to wyszło? Zacznijmy od tego, z czym mamy do czynienia. Tak jak mówię, Lancia Thema jest to Chrysler trzysta C w troszkę innym opakowaniu. Zmiany kosmetyczne, ale jakże świetne. Włosi potrafią do wszystkiego przyłożyć lekką nutę swojej fantazji i to przeważnie wystarczy, by upiększyć istniejące już rzeczy. Czyli do burgera dodali troszkę rukoli. Mamy tutaj piękne lampy LEDowe. Tutaj akurat wersja jest y, zrobiona na wersję black. Te listwy seryjnie są chromowane. Mamy przepiękny grill z ładnymi, jak widzicie tutaj, wyrobionymi żeberkami poziomymi. No i oczywiście znaczki. To wyróżnia Lancię od Chryslera trzysta C. No i najważniejsza różnica to felgi. Piękne dwudziestocalowe felgi, które dodają tutaj sztywności temu samochodowi, ponieważ Chrysler wychodził na mniejszych felgach. No i oczywiście nie obeszło się bez lekkich modyfikacji zawieszenia, ponieważ tutaj koncern Fiata zastosował swoje własne patenty, żeby usprawnić to zawieszenie, a jeśli sobie przypomnimy, że Chrysler trzysta C jest na bazie Mercedesa W dwieście jedenaście klasy E, czyli samochodu bardzo udanego, oczywiście się nie liczymy rdzy, to samochodu, który naprawdę prowadził się świetnie. Także czy jest to naprawdę Amerykanin, skoro wóz jest na bazie europejskiego Mercedesa, potem przerobiony przez Amerykanów, a następnie z powrotem zmodyfikowany przez Włochów? Z tyłu mamy piękne lampy, różniące się delikatnie od tych chryslerowskich. Tutaj z elementami srebrnymi w środku. Tutaj mamy wersja przyciemniona, taka gangusowa, co mi się akurat bardzo podoba, bo seryjnie mamy tutaj jeszcze łączącą chromowaną listwę dolną te lampy, by jeszcze dodać elegancji temu wozowi, odróżnić go od Chryslera trzysta C. Natomiast w mojej opinii wygląda perfekcyjnie. No ale co my tutaj mamy pod maską? No przecież mamy dwa kominy, tak? Powinno to sugerować, że mamy do czynienia z jakąś naprawdę mocną jednostką.
Niestety pod maską, stety lub niestety, znajduje się trzylitrowy diesel C R D produkcji tutaj chyba włosko-niemieckiej. Proszę mnie poprawić w komentarzach, jeśli się mylę. Diesel ten natomiast oferuje bardzo fajne osiągi, ponieważ ma dwieście trzydzieści dziewięć koni i aż pięćset pięćdziesiąt niutonometrów. To Lancia z dieslem i w wersji Sport, ponieważ wyboru dużego niestety nie było, mimo że Fiat przejął Chryslera, no to nie wiem, nie rozumiem troszkę powodów przejęcia go w takim stylu, ale wiadomo, Fiat do dzisiaj ma bzika na punkcie downsizingu. Tutaj niestety chyba też to wystąpiło, ponieważ jego, jakby to powiedzieć, protoplasta, albo protopla-, <laughs> potomek protoplasty, czyli Mercedesa, w tym wypadku Chrysler trzysta C, posiada jeszcze dwa zajebiste silniki V osiem, pięć, siedem, sześć i dwa litra chemii, które naprawdę nadają tej furze już totalnej gangsterskości, totalnego muscle-carowości totalnej, no po prostu robi to, że to jest prawdziwy mięśniak i można z tego auta mieć naprawdę coś. Natomiast Lancia, hmm, stwierdzili, że Europa nie jest na takie silniki, więc wsadzili tutaj jedynie trzylitrowego diesla, który występuje o dwóch mocach, sto dziewięćdziesiąt koni i dwieście trzydzieści dziewięć. Ten przedstawiony jest ten mocniejszy, czyli dwieście trzydzieści dziewięć koni, oraz niezawodny, sprawdzony, produkowany w-, przez wiele lat silnik, znany Wam już, czyli Pentastar. Natomiast w Lancii występuje w wersji wolnosącej, czyli oryginale Pentastar trzy sześć o mocy dwieście osiemdziesiąt sześć koni, który ładnie bulgocze i pozwala temu autu przyspieszyć jeszcze o zero przecinek jedna dziesiątą sekundy, bo tutaj przyspieszenie jest siedem i osiem, w przypadku benzyniaka siedem i siedem do stu. Natomiast <laughs> odznacza się niestety bardzo dużą paliwożernością, bo Lancia Thema, jak przystało na prawdziwego Włocha na burgerach, waży, tak jak mówię, dwie tony pięćdziesiąt kilogramów. To nie jest naprawdę mało. Ale no cóż, mamy do czynienia z samochodem ogromnym, ponieważ ponad dwa metry tutaj wielkości, szerokości, przepraszam, i aż pięć metrów sześćdziesiąt sześć centymetrów długości. No jest to naprawdę kawał fury. Zresztą sami spójrzcie. A silnik Pentastar powinien Wam być doskonale znany, bo przecież na bazie jego wariacji jest stworzony silnik w Maserati Ghibli, uturbiony, przeprojektowany przez Ferrari, więc jakby nie patrzeć, cały czas przewijamy się w klimatach amerykańsko-włoskich. No ale przecież co? Włosi przypłynęli do Ameryki, Włosi z Sycylii założyli mafię, no i teraz <laughs> mamy tutaj właśnie taką, taki kolaż amerykańsko-włosko, w tym wypadku jeszcze niemiecki. Jak wiecie, Fiat lubi zapożyczać części z innych swoich modelów, z innych swoich modeli, z innej palety. Wszyscy wiemy, że zbiorniczki na płyn yy, na płyn hamulcowy w Ferrari są te same co w Pandzie, yy, liczniki w Maserati Gran Turismo są te same co w Fiacie Punto. No i oczywiście Lancia tutaj tak samo korzysta z innych podzespołów z koncernu F C A. Na przykład te lusterka powinny wyglądać Wam bardzo znajomo. Są one identyczne jak w Maserati Ghibli. Nawet ten kierunkowskaz, wszystko, cały kształt, nic tutaj nie jest zmienione. Wszystko jest identycznie. A zajrzyjmy do środka. Oczywiście panel guzików z Dodge'a i w tym wypadku również w Maserati jest bardzo podobny, albo jak dobrze pamiętam nawet taki sam, troszkę chyba inne ikonki. Tutaj również wszystko, wszystko wygląda tak samo. Natomiast mercedesowski akcent to hamulec ręczny, <laughs> czyli tylny, a w tym wypadku jest nożny. Oczywiście trzeba go nacisnąć, jeśli chcemy go zwolnić, też trzeba go nacisnąć. I co dla mnie, szczerze powiem, dziwne, przy już tym samochodzie nie zwalnia on się automatycznie, musimy go ruszając ręcznie sobie zwolnić, co jest dla mnie, szczerze powiem, dość dziwne. Ale nie jest jakieś uciążliwe i oczywiście jeśli sobie to zapamiętamy. Guzik start-stop, oczywiście wytarty, no bo wiadomo, jakiś przebieg samochodu jest. No i mamy piękną konsolę, tutaj z zegareczkiem, tak jak w Maserati i w innych samochodach. Natomiast uważam, na moją uwagę najbardziej zasługują tutaj liczniki, bo przecież ten samochód jest przede wszystkim stylizowany. Popatrzcie na te, na te przepiękne zegary. No są po prostu przepiękne. No nie ma tutaj co naprawdę yy, gadać. Niebieskie podświetlenie, chromy, środkowe białe tarczki. No naprawdę jedne z najładniejszych zegarów, jakie widziałem. No i z zewnątrz wszystko wygląda ok. Tu mamy taką niby skórę, ale chyba jednak skóra to nie jest. Troszkę zielonkawe drewno, masę schowków, cup holdery. No, skrzynia przypomina tą mercedesowską albo z niektórych Lexusów, natomiast jest to podobno Z F. Nie wiem, ile w tym prawdy. Tutaj też, jak widać, bardzo dużo możemy zapakować. No, samochód jest na pewno przestronny. Ja siedzę dość wysoko. Fotele mają oczywiście pełną regulację, więc możemy sobie góra-dół robić. I co jeszcze jest fajne w tych fotelach, mamy oprócz grzania, mamy również chłodzenie foteli. Wyobrażacie sobie, w takiej Lancii mamy pełen luksus. A nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że naprawdę ten samochód można dzisiaj kupić za śmieszne pieniądze po prostu. W niektórych jeszcze występowała panorama, tutaj akurat jej nie ma. No i cóż, samochód jest bardzo duży, co daje nam możliwość ustawienia sobie fotela naprawdę nawet pod koszykarza. Limuzyna, to oczywiście zajrzyjmy sobie do tyłu. Teraz fotel nam się przesunął. Także zobaczymy, jak z miejscem, kiedy jest przesunięty.
Z tyłu jest naprawdę świetnie. Oczywiście nazwa limuzyna nie może tutaj być na wyrost i w tym wypadku też nie jest. Popatrzcie, fotel kierowcy odsunął się na maksa do tyłu, bo mamy wyłączony zapłon, a jest tryb komfortowy. Z przodu spokojnie siądzie osoba dwumetrowa i taki konus jak ja, czyli typowy Włoch, metr siedemdziesiąt dwa wzrostu, ma tutaj bez problemu jeszcze ponad pięć centymetrów do kolan, czyli jest naprawdę wygodnie. Nogi mogę bardzo głęboko wyłożyć pod fotel. Fotel ma tutaj to tylne, tylną nasadę bardzo wysoko, więc naprawdę mogę głęboko wsadzić nogi. Także w zasadzie opieram się goleniami tutaj o tył fotela. No i oczywiście z tyłu jest naprawdę komfortowo. Śmiem twierdzić, że możliwe, że jest nawet bardziej komfortowo niż z przodu. Popatrzcie, żeby nie było, pasażerowie również mają tutaj grzane fotele, zamykanie rolet, tutaj gniazdko na zapalniczkę. Podło jest oczywiście pełnoprawnie pięcioosobowy ten samochód. Jest tutaj na tyle szeroko, że uważam, że bez najmniejszego problemu zmieści się tutaj piątka dorosłych ludzi. Oczywiście wygodny podłokietnik, w mojej opinii identyczny jak w Maserati Ghibli, no ale tak jak już mówiliśmy, to nic dziwnego, że koncern zapożycza, zapożycza części z innych samochodów. No i spójrzcie, co mi się bardzo podoba, tu mamy poduchę, miękkie obicie, naprawdę jest przewygodnie trzymać tutaj rękę. Szczerze, również uważam, że jest tutaj komfort wyższy niż w Maserati Ghibli, bo po pierwsze jest więcej miejsca, więc bardziej bym celował, że ten tył tak idzie w stronę Quattroporte, a ta poduszka jest rewelacyjna, ponieważ w Ghibli, nie wspominałem o tym nigdy, był problem, że pasażerowie często łokciem lub nadgarstkiem ruszali szyby. Na przykład w przypadku dzieciaków musiałem bardzo często, lub jak ktoś mi zasnął w aucie, blokować tylne szyby, ponieważ lubił się po prostu ktoś gdzieś oprzeć. Akurat nacisnął przycisk i szyba się otwierała. Sprawdźmy sobie jeszcze bagażnik. Bagażnik jest otwierany od środka. No i mamy tutaj prawie pięćset litrów bagażnika. Jest naprawdę ogromny, no ale to przecież nie dziwi, przecież amerykańska, yy, amerykańskie pochodzenie tej fury <laughs> musi być zaznaczone, przecież jakieś trupy muszą tu się zmieścić. Nie wiem, czy wiecie, ale Chrysler trzysta C był przez długi czas ulubionym autem Snoop Dogga. Tym razem testu bagażnika nie będę robił, no uwierzcie, jest ogromny, jest bardzo głęboki. Myślę, że spokojnie możecie sobie tutaj pobaraszkować we dwójkę i nikomu nie będzie niewygodnie. No, mamy czujniki cofania, natomiast nie mamy kamery, klapę, klapę też zamyka się ręcznie. Spójrzcie, spójrzcie, jak to wygląda. Wszyscy mówią, że to tylko na amerykańską modłę, że samochód jest prosty, ale przecież Lamborghini też normalnie są rysowane od ekierki i linijki, tak, prostymi, wyciachanymi liniami. I tutaj uważam, że można tą nutę do tego przyrównać. Ten samochód jest równie prosty, równie kanciasty, ale to wszystko naprawdę, nie wiem jakim cudem, To akurat nie jest zasługa Włochów, bo przecież projekt jest yy, pierwotnie amerykański. Nadaje mu takiej nawet, bym powiedział, lekkości. Nie jest to wizualnie ciężka limuzyna. Strasznie podobają mi się te niskie szybki. Wygląda to rewelacyjnie przy całej bryle tego samochodu, nadaje, nadaje mu muskularności, a jednocześnie nie ogranicza jakoś yy, widoczności w środku. No ale cóż, sprawdźmy, jak to auto jeździ. No przecież to jest w końcu Lancia, tak? Odpalamy sobie z typowym harczeniem diesla. Yy, fajną sprawą jest, że wskazówki tutaj nam, tak jak w Hayabusie i w innych pojazdach, sobie, sobie yy, latają po prostu do końca z powrotem. No, troszkę nam skrzypi tutaj ta skrzynia, ale wszystko chodzi jak należy. Także co? Ruszamy. Cóż za dźwięk, prawie jak elektryk. A jak jeździ Lancia Thema? Bardzo przyjemnie i niespodziewanie. Nie jest to y, amerykański tapczan, niczym właśnie y, większość fur zza wielkiej wody. Tutaj nie wiem, czy trzy grosze dołożył y, bardziej Fiat, czy dołożyła Lancia, czy może to kwestia genów z Mercedesa. Natomiast Lancia naprawdę prowadzi się jak na auto tej klasy, na taką kolumbrynę, całkiem sztywno. Trzeba to przyznać, że jest to fura naprawdę przyjemna w prowadzeniu. Mimo tego, że wybiera dziury, to naprawdę prowadzi się świetnie. Możliwe, że to zasługa wielkich, wielkich, no, większych felg, bo są to felgi dwudziestki, czego, yy, czego Chrysler trzysta C tutaj w standardzie nie miał. Natomiast naprawdę prowadzi się bardzo fajnie, sztywno i można tutaj poczuć, no, w cudzysłowie, lekkiego sportowego ducha. Oczywiście, wiadomo, mamy diesla pod maską, całkiem mocnego, jak już wspominałem, dwieście trzydzieści dziewięć koni. Ważniejszy jest jednak, jak w każdym dieslu, tutaj moment obrotowy, ponieważ pięćset pięćdziesiąt newtonometrów to naprawdę dobry wynik, to tyle, ile ma seryjnie Maserati Ghibli ze swoim trzylitrowym biturbo. Jak widać, zakręty również bierze bardzo fajnie. Jest naprawdę, naprawdę przyjemnie, naprawdę yy, czuć, że jest to auto z genem europejskim. Owego diesla słyszymy tutaj cały czas. O.
Dla mnie osobiście jest to przyjemne, co prawda nie jestem fanem yy, tutaj klekotu ropniaków, ale muszę przyznać, że naprawdę jest fajnie, że coś słychać, że to auto chodzi. No, nie jest to dźwięk na bazie yy, Mercedesa S-klasy, ale chodzi bardzo przyjemnie. Napęd na tył, również tutaj dzięki długości tego yy, samochodu, yy, no nie wyprowadza nas w ogóle z równowagi. Ale nie zapominajmy, że jest to samochód ważący <laughs> bagatela dwie tony pięćdziesiąt, tak? Czyli dość sporo. Ale przy gabarycie tego samochodu nie powinno to absolutnie nikogo widzieć, dziwić. Popatrzcie jeszcze na te przepiękne liczniki, no są po prostu cudowne. W zakręty wchodzi naprawdę przyjemnie. Trzeba przyznać, że samochód prowadzi się rewelacyjnie. Szczerze mogę powiedzieć, że gdyby nie było mnie stać na Maserati, no Maserati Ghibli w tym wypadku, bo tak trzeba porównać, a chciałbym auto z większym silnikiem, większe auto, no i oczywiście z włoską nutą, mimo że to jest tak naprawdę <laughs> taki burger ze spaghetti, no to Lancia Thema jest w mojej opinii bardzo dobrym wyborem i naprawdę chętnie bym ten samochód kupił. Gdybym, gdybym szukał czegoś takiego, to naprawdę. Oczywiście piękna pogoda, prawie że włoska, piękne widoki. Tak jak mówię, w zakręty wchodzi naprawdę sztywno, responsywnie. Wszystko tutaj gra jak należy. Naprawdę jest to samochód, który może dać dużo frajdy w codziennym użytkowaniu, jeśli oczywiście nie będą nam przeszkadzały jego gabaryty. Aczkolwiek ja, jadąc nim, wcale ich tutaj nie czuję. Przyznam, że jest naprawdę wygodnie. No nie ma tutaj, nie mam tutaj zastrzeżeń absolutnie do niczego. Samochód, tak jak mówiłem, no, prowadzi się rewelacyjnie. Fotele nie mają trzymania bocznego, no ale nie muszą mieć, przecież nie jest to sportowa fura. Ale zaznaczam, nie jest to sportowa fura, a potrafi jechać szybciej, żebyśmy to mieli na uwadze. Do ułomków ta, ten samochód nie należy, przecież ma pięćset pięćdziesiąt niutonometrów, to naprawdę spora wartość, a jak na diesla dwieście czterdzieści koni, to również nie jest mało. Mogę się napatrzeć na te liczniki, są naprawdę rewelacyjnie. Tu wszędzie mamy dużo miejsca, poduszki pod łokcie. Widoczność jest naprawdę bardzo dobra. Nie ma problemu z cofaniem. Jak pamiętacie, w Ghibli troszkę narzekałem na te lusterka, że są one za duże do tego samochodu i troszkę przysłaniają nam widok, zwłaszcza na wyżeniu. Tutaj wszystko gra, te lusterka naprawdę dają dużą widoczność mimo braku y, kamery cofania, a jedynie tutaj czujniki, to po prostu samochód nie sprawia żadnych problemów yy, w takim normalnym miejskim ruchu, parkowaniu i jeżdżeniu. No, rewelacja. Sprawdźmy jeszcze, jak chodzi tryb manualny, czyli nie wiem, można chyba powiedzieć, że sportowy.
Przesuwamy sobie w tą stronę, lewarkiem zmieniając prawo, lewo, co jest bardzo nieintuicyjne w mojej opinii, możemy zmieniać sobie tutaj biegi, prawda? Mamy teraz D jeden. O, wszystko chodzi ładnie. Natomiast no, to ruszanie dźwigni w bok uważam, że jest mało intuicyjne. Natomiast sama skrzynia chodzi rewelacyjnie, więc obstawiam, że nikt nie będzie z tego korzystał. Pamiętajmy jeszcze, że jest to fura z napędem na tył. A w przypadku Alfy Romeo, jeśli chcemy włoski samochód z napędem na tył, no to mamy możliwość kupna jedynie aktualnie Giulii, czyli samochodu sporo droższego, bo taką Lancię swego czasu można było używaną kupić za około trzydzieści pięć czterdzieści tysięcy, rozumiecie? Za kawał takiej fury to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Jeszcze posłuchajmy, jak ten diesel harczy na zewnątrz. Pięknie chodzi, dwa i pół tysiąca obrotów. Naprawdę świetnie. Muszę przyznać, że jako fajne auto na co dzień, wyjątkowe auto to świetny i ten diesel naprawdę tutaj daje radę. Nie wiedziałem, że to kiedykolwiek w życiu powiem. <laughs> Także czy Lancia w dieslu to dobry pomysł? W mojej opinii tak, chociaż ja pewnie jako typowy petrolhead wziąłbym tutaj trzy sześć V sześć w benzynie. No, <laughs> najlepiej to pewnie byłoby kupić Chryslera trzysta C z pięciolitrową V osiem i pozmieniać wszystkie elementy z niego chryslerowskie na te z Lancii i udawać, że jest to Lancia z V osiem. Ale czy w Lancii chodziło o dźwięk silnika, czy Lancia słynie z V osiem? No nie, to jest domena Maserati, Ferrari i innych włoskich marek, więc możemy jej to wybaczyć. Natomiast jako samochód do, taki naprawdę samochód, że chcemy mieć coś innego, coś wyróżniającego się, coś, czego nie ma dużo, bo tych Lancii jest naprawdę mało. Warto tutaj wspomnieć, że samochód od dwa tysiące dziewiątego roku był produkowany tylko przez cztery lata. Praktycznie w ogóle się nie sprzedawał, więc jest ich mało i te samochody aktualnie drożeją. Ten egzemplarz, tak jak mówię, został zakupiony w czasach, gdy jeszcze można było go zrobić tanio. No i Kamil sobie go tutaj troszeczkę stuningował, co w mojej opinii bardzo dodało mu jeszcze yy, smaku, którego już i tak uważam, że ma dużo, bo jest naprawdę, no dalej jest to widowiskowy samochód, mimo że został zaprojektowany przez Chryslera lata temu.
Kamil zajmuje się detailingiem yy, samochodów, więc jeśli będziecie chcieli mieć naprawdę fajnie zrobioną furę, to zapraszam do Wadowic, Autocam na ulicę Lwowską. A w takim razie, skoro wybieramy sobie e, limuzynę do codziennego użytku, jeśli w ogóle istnieje takie pojęcie, to ile pali taka Lancia? No cóż, podobno można spokojnie zmieścić się w wynikach y, dwóch jedynek koło siebie. W jeździe miejskiej, w trasie obstawiam, że można zejść sporo niżej. Także jest to naprawdę całkiem fajna fura. A nie zapominajmy, że mamy całkiem mocny samochód, który jest odpowiednio skonfigurowany. To wszystko jest kompletne. Hamulce są bardzo dobre, co też dziwne w przypadku <laughs> amerykańskiego pochodzenia, ale nie zapominajmy, że Lancia Thema jest na bazie Mercedesa, więc wszystko powinno tutaj grać, mimo że starego Mercedesa, ale dobrego. Zawieszenie wybiera dziury świetnie, a mimo to jest całkiem, całkiem yy, sztywne. Także ten samochód mimo swojej sporej masy ponad dwóch ton prowadzi się bardzo dobrze i nie jest to tylko i wyłącznie moje subiektywne przekonanie z racji, że kocham Włochy, wszyscy o tym wiecie, więc trudno, żebym powiedział coś złego. No nie, po prostu nie mogę nic złego powiedzieć. Myślę, że ten samochód nie sprzedawał się dobrze z kilku powodów. Po pierwsze, marka Lancia jest ogólnie zapomnianą marką, już wtedy zapomnianą była. Samochód no, nie przejawiał prawdziwego włoskiego stylu, był kopią amerykańskiej fury, a jeszcze zrezygnowali z topowych silników, co również uważam, że nie było dobrym posunięciem. Ja wiem, Europa i w ogóle, no ale naprawdę, gdyby tutaj były pięciolitrowe V osiem, uważam, że ten samochód mógłby sprzedawać się lepiej, nawet jakby ich dużo nie sprzedali. Jak już wspomniałem, gdybym był na kup, nie byłoby mnie stać na Maserati, chciałbym kupić samochód o jakąś włoską nutą, z włoskim pochodzeniem, żeby to była limuzyna, żeby była z dużym silnikiem, bo przecież większość włoskich aut dostępnych na rynku w takich przyzwoitych pieniądzach i nie ma, to bez zastanowienia brałbym tą Lancię. Naprawdę świetny samochód, automat chodzi rewelacyjnie, samochód pełen klasy, pełen wygody. Przecież taką furą spokojnie możecie kogoś zawieźć do ślubu. Także osobiście polecam. A jeśli chcecie kolejnych testów i jakichś samochodów, oczywiście piszcie do mnie. Jeśli chcielibyście mi użyczyć swojego samochodu, też piszcie. No i standardowo zapraszam do subskrypcji, do powiadomień z dzwoneczkiem, no i do udostępniania, prawda? Bo trzeba rozszerzać miłość do tej włoskiej motoryzacji. Pozdrawiam w tą przepiękną pogodę, a ja idę jeździć dalej. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Ciao!